Jak Państwo wiecie, wcześniejsze badania i e, informacje nie wskazywały bezpośrednio jednoznacznie, że w Akademii mogły się znajdować polichromie. Były robione badania odkrywkowe i nic takiego nie wykazały. Jednakże myśmy przeczuwali, że, że będziemy starali się to odtworzyć tak, żeby zachować dla potomności.
I one teraz doczekają się osobnych badań.
Już trwają badania, już konserwator zabytków, który stale nadzoruje pracę na miejscu był i, i dzisiaj Rada w Lublinie miała podjąć decyzję, w którą stronę, jeśli chodzi o te polichromie, dalej będą konserwatorzy działać, czyli czy dalej będziemy starali się wchodzić głębiej, sprawdzać, czy może pod tymi polichromiami są jeszcze inne, starsze polichromie, czy może zabezpieczać to w takim stanie, jakim jest, czy może też zgodnie z konwencją wenecką pewne rzeczy odrestaurowywać zgodnie z duchem tego, co, co zostało odkryte.
A czy do tej pory mieliśmy już jeszcze po drodze odkrycia właśnie w tym niezwykłym obiekcie, jakim jest Akademia?
Mamy odkrycia głównie, głównie konstrukcyjne, czyli nie, niezinwentaryzowane piwnice, pewne fragmenty murków, o których nie wiedzieliśmy, ale to są rzeczy bardziej dla pasjonatów konstrukcyjnych niż dla zwykłego człowieka. Myślę, że te polichromie to jednak najważniejsza rzecz w Akademii, w tym, co się udało odkryć.
A czy w związku z tym odkryciem przedłużyć pracę?
Znacząco mamy nadzieję, że nie, że oczywiście przedłużyć się przedłużą również przez... W tej sprawie prowadzimy bogatą korespondencję z Ministerstwem Kultury, które w ramach P O I S u nadzoruje te nasze prace i cały kontrakt. Natomiast my liczymy na to, że tutaj będą szybko i sprawnie zapadać decyzje, ponieważ jeśli się to przedłuży poza okres programowania, będziemy musieli zwrócić pieniądze. Mam nadzieję, że do takiej sytuacji nie dojdzie.
A na jakim etapie są teraz prace w Akademii Zamojskiej?
Na etapie zgodnie z harmonogramem, czyli po pracach wewnątrz, w tej chwili wykonawca wystąpił o zgodę na postawienie żurawia i będzie stawiał żuraw do ciężkich prac konstrukcyjnych.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Głównie wszystko.